Kończy się rok, więc mamy czas podsumowań. Początkowo chciałem dla Was zebrać gry z najciekawszymi mechanikami i opowiedzieć o nich z punktu widzenia designu. Jednak zadanie jest to o tyle karkołomne, że powstaje masa indyków, które mogą posiadać unikatowe rozwiązania, ale nie ma możliwości ograć tego wszystkiego, a czasami nawet nie ma się świadomości istnienia tych gier. Dlatego moje podsumowanie zbiera sobie kilka gier, które były istotne dla branży z różnych powodów. Część wyróżniła mechanika, część unikatowe podejście do pewnych kwestii, a niektóre wyznaczyły nowe trendy. Kolejność losowa. Zaczynajmy. Czego najbardziej nie lubimy w grach R P G? Questów FedExowych. Czyli o, widzę, że jesteś bohaterem, który zabił tego wielkiego smoka, a nie podrzuciłbyś tej paczki mojemu kuzynowi Krzyśkowi? Kojima postanowił oprzeć na tym całą oś zabawy w swojej gry. Podróżujemy po świecie, dostarczając towary. Gra w zasadzie jest bardziej strategiczna, musimy dobrze ułożyć towary, mądrze zaplanować trasę i dobrze się do tej drogi przygotować. Gra stroniąca od przemocy, zmuszająca nas do tego, czego w innych grach nienawidzimy, a potrafiąca dać dużo satysfakcji. Oczywiście aspekt multiplayer, który pozwala wspólnie budować infrastrukturę, ma tutaj znaczenie. Druga kwestia to tematyka gry, która jest krytyką naszego społeczeństwa. Skupianie się na lajkach, na swoich trywialnych potrzebach, kiedy pobocznym questem jest dostarczenie pizzy, gdy nasz bohater odbudowywuje cywilizację. Autorzy filmów i książek często krytykują dzisiejszy świat przez swoją twórczość. W grach jest to jeszcze rzadkość. Nastał dla nas czas remake'ów, restartów i innych re. Wydawcy zamiast tworzyć nowe I P często wracają do starych, sprawdzonych gier i próbują je odtworzyć. Bardzo często sprowadza się to jedynie do podbicia grafiki i dodania paru przedmiotów. Takie alibi, żeby skok na kasę nie był zbyt oczywisty. Dlatego postanowiłem wyróżnić Resident Evil dwa, którego remake pokazał, jak powinno się robić remake'i. Gra została całkowicie dostosowana do dzisiejszych realiów, stworzono cały świat w pełnym trzy D zamiast zawieszonych kamer. Dostosowano sterowanie do dzisiejszych norm, nie psując ogólnych założeń oryginału. Twórcy znaleźli też miejsce na nieco kreatywności i nowych elementów. Tym samym remake nie stał się starą, wyświechtaną grą z ładniejszymi teksturami, a kompletnie nowym przeżyciem, które ukontentowało fanów serii, ale mogło przyciągnąć nowych graczy. T H Q, patrzcie, uczcie się i zróbcie mi pięknego Gothica. Pierwszy indyk w tym zestawieniu. Niby mechanika zabawy jest znana od lat. Przesuwanie obiektów przez pchanie ich naszym bohaterem. Chyba każdy zna gry logiczne, gdzie trzeba było ustawić skrzynki na odpowiednich polach w małym labiryncie. Jednak w tej grze nie ustawianie pudełek ma znaczenie, a odblokowanie drogi do przejścia, gdzie aby to zrobić modelujemy zasady gry panujące na planszy. Możemy je dowolnie zmieniać, operując obiektami, które mamy do dyspozycji. Gra, która zmusza do zupełnie innego podejścia do gry niż wszystko, co widzieliśmy do tej pory.
Ten wybór może zaskakiwać. Zdecydowałem się jednak na tę grę z dwóch powodów. Po pierwsze, gra pokazuje, jak można pracować ze znaną licencją. Mieliśmy masę przykładów, gdy twórcy dostawali zadanie stworzenia gry na znanej licencji i dostawaliśmy gnioty. Tutaj twórcy dostali czas i zrobili naprawdę fajną grę. W tym wypadku licencja dodatkowo podnosi wartość produkcji, a nie jest jej jedynym atutem. Co również warte zauważenia i z czym twórcy się nie kryją, to fakt, że gra jest mocno inspirowana istniejącymi tytułami. Nie trzeba tutaj zmysłu detektywa Pikachu, żeby zauważyć, jak wiele zaczerpnięto z Dark Souls. Dla mnie gra dowodzi, że nie trzeba wcale wielu innowacyjnych pomysłów, żeby zrobić dobrą grę. Czasami wystarczy się dobrze zainspirować i zrobić swoją robotę poprawnie. Taki Rock Lee gier komputerowych. Przy okazji Death Stranding już chwaliłem pomysł zrobienia gry z ograniczeniem przemocy. Tym razem mamy grę, gdzie przemoc ograniczono do zera. Dostajemy tutaj bardzo unikatowe podejście do gatunku R P G, gdzie budujemy wręcz psychologiczny portret bohatera. Wszystkie spory i wyzwania rozwiązujemy za pomocą dialogów z postaciami niezależnymi albo wewnętrznych. Rozwój postaci stawia mocny akcent na rozgrywkę, bo zależnie od tego, jakie cechy mamy rozwinięte, inaczej widzimy i rozumiemy świat. To bezpośrednio przekłada się na dostępne dialogi. Zaryzykuję tezę, że jest to najbardziej innowacyjna gra ze wszystkich wymienionych w tym zestawieniu, a możliwe, że nawet wśród wydanych w tym roku. W przypadku DOTA Underlords sprawa jest bardzo prosta. Gra wprowadza na rynek nowy gatunek, jakim jest autobattler albo automatyczne szachy. Naszym zadaniem jest dobór pionów tak, żeby maksymalnie wykorzystać ich sojusze i zależności, doposażenie ich sprzętem i mądre rozmieszczenie na planszy. Gdy rozpocznie się walka, możemy już tylko obserwować. Bardzo ciekawe połączenie roguelike'a z survivalem. Dostajemy losowy świat z losową postacią, mającą dobre i złe cechy. Naszym zadaniem jest podróżowanie między statkami, gdzie możemy spędzić ograniczony czas. W tym czasie musimy zbierać jedzenie i picie, żeby przetrwać, oraz sprzęt do rozwijania broni i pancerza. Sama gra, mimo bycia roguelike'iem, nie zmusza do masowego mordowania przeciwników, bo możemy ich w sprytny sposób omijać bądź wyprowadzać w pole, co moim zdaniem daje lekki powiew świeżości do gatunku. Dający dużo swobody pacyfistyczny rogalik z elementami survivalu. Gra mobilna, która pod pretekstem gry w krykieta daje nam odrobinę przemocy, bo nie do końca chodzi o to, żeby trafić piłeczką, która czasami jest kulą do kręgli albo wężem, w bramkę, tak żeby przeciwnik nie trafił jej pałką, która czasami jest gitarą albo mieczem. Naszym celem jest również obicie twarzy naszego rywala. Do zabawy wykorzystywana jest mechanika ragdolli, więc gra ma sporą dozę przypadku. Grę wybrałem, bo pokazuje nam, że nawet stare rozwiązania można przedstawić w nowy i ciekawy sposób. Drugi powód, jaki sprawił, że gra trafiła do zestawienia, to fakt, że dostępna jest na urządzeniach podznaku Apple za pomocą usługi Apple Arcade. Jest to nowy model subskrypcji dla gier mobilnych, gdzie płacimy miesięczną opłatę, a w zamian dostajemy ekskluzywne gry dostępne na wszystkie urządzenia Apple, pozbawione mikropłatności i reklam. Taki model dla gier mobilnych może się sprawdzić. W tej grze na szczególną uwagę zasługuje system rozwoju postaci, a dokładniej rozwój cech. Cechy rozwijamy za punkty zdobyte za walkę. Jednak najpierw trzeba je odblokować. Odblokowanie wymaga eksploracji i znajdowania sekretów. Przykładowo, żeby odblokować jedną z cech, musimy porozmawiać z drzewem, Inny odblokowujemy odsłuchując nagranie z magnetofonu leżącego na biurku w jednej z lokacji, a inny dostajemy, kiedy zginiemy dziesięć razy od ognia naszych towarzyszy. Część z nich przypomina zwykłe achievementy, co może nieco rozczarować, jednak wiele z nich wymaga dociekliwości i eksploracji. To właśnie za te drugie chciałem tę grę wyróżnić. Dodatkowo, gra to taka mała wariacja na temat, co by było, gdyby ktoś zrobił Dark Souls z bronią palną. Slay the Spire to gra, która może nie wprowadza nowatorskiej mechaniki, ale bardzo sprytnie łączy dwa gatunki. Wspinamy się po losowo generowanej iglicy i walczymy z bossami, jak to w klasycznym roguelike'u. Różnica jest taka, że walki odbywamy turowo za pomocą kart, jak w karciankach. Karty zużywamy w czasie przygody, więc naturalnie musimy zdobywać i kupować nowe w trakcie zabawy, czy to eksplorując, czy kupując je w sklepie. Tym samym jest to rogalik, który wymaga nieco innego podejścia do gry niż te, które znamy. Na koniec gra, która może nie jest innowacyjna mechanicznie, ale na poziomie metagry. Na planszy pojawia się dziesięciu graczy, grających solo, w duecie albo jako trójka. Głównym celem jest upolowanie bossa i dotarcie do punktu ewakuacji. Gdy uda się ubić bossa, to wszyscy gracze znają naszą pozycję. Dlatego na poziomie meta musimy ocenić ryzyko. Czy polować na bossa, czy może zaczaić się i zapolować na tych, którzy poradzą sobie z bestią i okraść ich z nagrody. Może po prostu nabić doświadczenia na słabszych przeciwnikach i bezpiecznie wrócić do punktu ewakuacji. Gra w bardzo ciekawy sposób łączy kooperację i rywalizację z zarządzaniem ryzykiem. Jak wspomniałem, niemożliwe jest ograć czy sprawdzić wszystkie gry, więc na pewno kilka ciekawych tytułów pominąłem, ale od tego są komentarze. Tyle ode mnie, dzięki za uwagę, cześć!